No witam serdecznie. Co tam się z wami dzieje, panowie? Powrót jest robiony. Witam serdecznie na kanale. Zaczynamy vlogi. Zaraz wam powiem dokładnie, jak będzie to wszystko wyglądać, co dokładnie będziemy robić, ile czego będzie. Generalnie, panowie, był plan y, jeden vlog w tygodniu, aczkolwiek wydaje mi się, że będę miał więcej materiału, no bo jak już nagrywam, to lubię sobie popierdolić. Y, więc wydaje mi się, że będzie więcej tych vlogów. Myślę, że mogą być dwa trzy w tygodniu. Będzie totalnie nieregularnie wyjebane, mam w jakieś terminy, kurwa. Jak będzie vlog, to będzie vlog, jak nie będzie, to nie będzie. I tyle. I też skupimy się, jeżeli chodzi o telefony na odbiorach osobistych, bo chcę ruszyć też TikToka. No a żeby ruszyć TikToka, no to muszę mieć y, nagrany content z transakcji. Także będziemy szpącić telefony na odbiory osobiste. Generalnie tak się prezentuje sytuacja sprzętowa. cztery Apple Watche. Yy, nie będę wam wymieniał jakie, no wyjebane. Ten iPad Air dalej tutaj leży, co kupiłem za siedemdziesiąt złotych. czternaście Pro z Incelem. Yy, jutro, dzisiaj jest generalnie piątek, w sobotę ma ktoś niby po niego przyjechać za tysiąc pięćset. Trzynastka z Incelem do wystawienia, bo mi wróciła ze skupu. Yy, I teraz tutaj tak, Samsung do wymiany ekran. Ekran tutaj mam. Yy, trzynastka do wymiany bateria i sprzedam ją koleżance. Także tutaj bateryjkę se trzeba będzie zamówić i wymienić. I tutaj S dwadzieścia dwa i trzynastka mini i to poleci do skupu. No, tak to się prezentuje. Mam dogadany telefon, trzynastkę Pro z y, rozbitym tyłem, pięćset dwanaście giga za osiemset. Y, do babeczki mam z półtorej godziny drogi, dlatego to parę dni przeciągałem, bo mi się nie chciało. No, ale myślę, że może dzisiaj, y, a może jutro sobie po to pojadę, także spoko. I teraz zawijam łobuzka, idę sobie z nim na spacer i coś podziałamy potem. No, łobuzku, przywitaj się. Pokaż zęby. O, zawijamy diabła. Diabeł, gdzie masz patyczki? Ale piękny jest, kurwa. Generalnie dzwonili do mnie z komendy w sprawie tego Samsunga. Nie wiem, czy wy pamiętacie. Mam dostarczyć na pendrive'ie screen rozmów po prostu i w sumie nagrany głosówek, także zamówiłem pendrive'a.
No i generalnie update w sprawie jest taki, że tam na komendzie y, ziomek składał y, zło, no tam prośbę do Facebooka i do Vinted o dane tej babki. Także no coś tam działają, zobaczymy. Może się uda kasę odzyskać. Kurwa, rekina złowiłem. Dobra panowie, wróciłem z łobuzem. Yy, będę sobie szpącił telefony moimi tajnymi metodami, które oczywiście są podane w kursie. Yy, no, swoją drogą dzisiaj jeden kurs się sprzedał, także zajebiście. Cieszę się, bo wiem, ile tam jest wiedzy i że po prostu ziomeczkowi to odda. No, więc idę szpącić telefony i w sumie to polecam zainwestować w kurs. Już wam nie będę pierdolił, ile to ja nie zarabiam, yy, bo zresztą sami widzicie na tych vlogach, że no kurwa jakieś pojęcie mam na ten temat. Yy, I tyle. Idę szpącić telefony i sobie pewnie potem po jakiś pojedziemy. Dobra panowie, kurwa, dosłownie minęły pięć minut. Gadałem z ziomkiem przez telefon. dwanaście Pro mamy za sześć stów yy, wyszpącone. I to jeszcze obok tego trzynaście Pro ze zbitym tyłem, co mam, z tamtą babeczką też już gadałem i mam też umówione na dzisiaj. Także wyjeżdżam yy, i na piętnastą mam tą dwunastkę Pro, a potem tą trzynastkę Pro, także zajebiście. Jedziemy panowie, diabeł tutaj mnie pluje. Już jestem cały tak upierdolony, kurtkę, już mam wszystko do prania, już mi się ubrania kurwa kończą przez tego potwora. No, wyjeżdżam. Do... Za dziesięć minut dojadę po iPhone dwanaście Pro i odezwał się do mnie ziomek, który już mi sprzedawał kilka telefonów yy, i powiedział, że ma Apple Watcha Ultra drugiej generacji. Yy, rzuciłem zaporowe tysiąc złotych, wyśmiał mnie. Się go spytałem, no to ile chcesz w takim razie? Powiedział, że tysiąc sześćset, ja mu napisałem tysiąc trzysta, no i się dogadaliśmy, a opierdolę go pewnie za tysiąc osiemset, yy, albo nawet i tysiąc dziewięćset. Także pięć albo sześć stów będzie zysku. Ziomek jeszcze jest z mojego miasta, także jak wrócę z trasy, to od razu pojadę po tego Apple Watcha Ultra. No i zajebiście. Cześć!
Siemanko. Cześć, Kuba.
O kurwa, chciałbym ten spadnie, Michał.
Ja mam takie nietypowe pytanko. Mogę sobie do vloga nagrywać? Bo ogólnie vlogi sobie nagrywam i nie będziesz miał problemu?
No. No możesz, nie? Nie, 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 nie. Nie no, zobacz tego, no on jest kurwa na...
Jasne, no bym sobie go sprawdził, nie?
Naprawdę on jest kurwa, no weź wyciąg sobie, czekaj, bo on jest kurwa igo, no bo cały czas zresztą ten jest bardziej zajechany.
Pokaż. I ty właśnie tylko, że ta bateria mówiłeś, nie?
No baterię to musisz, no musisz, bo jest serwis, naprawdę się świeci, nie?
Spoko, spoko, spoko.
Tu masz kurwa to... No tu trochę te, tu jest, ale no dziadko tu jest gdzieś środku, a ja delikatnie już minie.
No.
No i tu masz na ten rower, tylko że to musisz sobie kupić tą... To jakoś tak to, ale to mi niepotrzebne, nie?
No, rowerem nie jeżdżę, to wiesz. To jest spoko. No, to mi możesz dać, nie?
Mhm.
Co tam do piętnastej robota?
Pewnie. No widziałem tego, patrz jaki mam wyświetlacz, to, to jest szybko przyklejone, ale cały wyświetlacz mam zajechany, nie? Bo ja biorę z firmy, bo to u kuzyna pracuje, on sobie wziął teraz siedemnastkę, piętnastkę miał, szesnastki nie kupował, sprzedał yy, yy, mi tą piętnastkę, chciał jeszcze drugą, ale też porysowaną, więc teraz od czternastkę od swojej baby wziąłem, mówię jej dam piętnastkę, bo mi tam ona zdjęcia robi, a mi to tam potrzebna ma mi ten leżeć, to
No. No. No wiadomo, lepiej się pozbyć, nie?
no.
Co, gdzie robisz? Budowlanka?
Nie, nie, no on tu ma firmę, z Chin rzeczy ściąga, paczki pakujemy, wiesz, że imposty, paczki, D P D, takie pierdoły różne i...
Aha. Co taka logistyczna firma ta?
No, no, ściąga se rzeczy z Chin bezpośrednio, wiesz, ale właśnie w Chinach są, wiesz?
Aha, o kurde.
Nie ma go.
A jak się nazywa? Firma? To coś kojarzę.
A
W sensie słyszałem na pewno.
I on Worfal pod taką marką ściąga rzeczy, nie?
A on tutaj jest... Yy... Jeszcze reset będzie robił, nie?
No na pewno, no bo on jest jego całe ustawienie, wszystko przywracałem, nie?
Aha, i teraz go to zrobiłeś i nie wchodziłeś z nim?
Nie, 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 ja już dawno, bo ja, nie, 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 ja już dawno to zrobiłem, no.
Kurde.
Co, tego dla siebie bierzesz, czy...
Nie no, ogólnie się zajmuję tym, nie? Także wymieniam baterię i go sprzedam gdzieś tam trochę drożej, nie?
Aha, no, no. Aha, no to tak, no to spoko, spoko, no to dobra, jak się zajmujesz, to wiesz, no ja mówię, no, już mógłbym go sprzedawać, tak jak to się mówi, ja chcę go sprzedać, bo mi leży i, i mam spokój, nie?
Takie coś. No. Masz spokój, a wiesz, ja se baterię wymienię, zarobię te dwie stówki na tym i, i spoko jest, nie?
No tak, tak, no to spoko, no wiadomo, jak ten, no.
Jak tu wszystko śmiga, to też się nie, nie będę ci ściemiał, że to dla mnie, no bo wiesz.
Myśmy no raczej gdzieś... Nie, dobra, dobra, spoko, to mi to wiesz, to mi, no ale nie, no mówię ci, no on jest kurwa, to jest zadbany tak, że...
No jest ładny, ładny nawet, nie? Spoko.
Widzicie, widzicie, ja tego mam gdzieś tu nawet pierdolnięty, od tyłu tu szczerbiony już jest. To mi gościu też go sprzedał, kupił go, za tydzień kasę potrzebowałem, pięć stów mniej, nie, bo to on w sumie tak...
Ile dałeś za czternastkę prota?
To jest czternastka Pro, za piętnastkę Pro dałem teraz dwójkę kuzynowi, akurat i tu się uszczerbił, to ja mówię.
No. Ale to dobra cena, powiem ci, tysiąc siedemset. To one teraz chodzą po dwójkę prawie.
Mm. No, no on kasę potrzebował, nie?
Chociaż nie, już trochę mniej. No.
Mówię, no tam świeci serwis w nim, nie? No to jest, wiesz, to jest kurwa, wstrykasz, no może dwie godziny powstrykasz na nim i więcej ci nic nie ten, nie? To na tym też, ja też mam baterię, ale ty co, jakieś oryginalne baterie za ten czy czy?
Nie no, zamienniki, ale dobre, nie?
Ale dobre, no.
Dobre. Także one śmigają, ja znajomym też montuję i wiesz, nikt nie narzeka.
Włącz sieć, musisz żeby spota zrobić.
A.
Co to masz?
Trzynastkę Pro, powiem ci. I to jeszcze rozwaloną, nie? Także szef bez butów chodzi, jak to się mówi, a szkoda mi, wiesz. Pytanie, czy tu zasięg jest? Jest.
No mówię, ja też miałem tą czternastkę Pro, wystawiałem za dwójkę. Tylko że była ich tylko znajomy, to przyjechał z Goła, no ale to znajomemu wystawiałem, bo on mi dał.
Za dwójkę? No.
No, co tam, Daniel?
A, wszystko śmiga.
No śmiga, ja tam, wiesz co, ja tam z nim. Bateria.
Aparacik. No ta bateria serwis, nie?
Baterię masz serwis, no na pewno już jest, nie masz pewnie, że sprawdzałeś, tak jest serwis chyba.
No, siedem dziewięć.
siedem dziewięć, no ale ostatnio sprawdzałem z kimś, to właśnie serwis świecił, nie?
No to do wymiany, nie? To spoko. Wszystko śmiga. Dobra, no nic tu ci nie będę wymyślał. Coś jeszcze mi opuścisz ewentualnie?
No nie, no nie puszczę ci, no nie ma szans.
Symbolicznie coś.
Tak ci dwie daję z osiem go wystawiłem, nie?
Dale daleko miałem. Pójść trochę. Na paliwko chociaż symbolicznie.
Do ile?
No nie wiem, pięć.
No to dobra, chwilkę nie może być, no.
Może być pięć? No i elegancko. Już ci daję.
Dobra, to tam flaszkę w plecy to tam.
Łobuz. Spokój się. dwieście, czterysta, pięćset. Yy, mogę sobie na YouTube'a wrzucić tam jakieś fragmenty. Ja tam mam po dwieście wyświetleń.
No.
To nawet tego nikt praktycznie nie będzie widział, nie?
Dobra. Dobra.
To w celach marketingowych se nagrywam i to wiesz, czasem mi się telefony też trafią, nie? Z tego.
No, no, dobra, dobra.
Spoko.
Spoko.
Jakbyś coś miał, yy, telefony, zegarki, tablety, wszystko wezmę.
No, no, no.
Wiadomo, nie w jakichś super cenach, ale, ale masz, możesz się szybko pozbyć, nie?
No, no wiem, no dobra, dobra. No, no, dobra. To dzięki.
Dzięki wielkie.
To trzymaj się.
Trzymaj się. Na razie. To ja bym sobie telefonik zobaczył. Łobuz grzeczny bądź. I tu jest tak, wszystko sprawne, tylko ten tył, nie? Tak jak mówiłaś, dobra.
Tak.
A tylko jak tu nie ma zasięgu, to se go nie sprawdzę pewnie. Za bardzo. Co, siedemnastkę wzięłaś, nie?
Mhm.
Fajna czy nie?
Fajne.
Fajna.
Zajebista jest.
A masz Pro czy zwykłą?
Pro Max.
Pro Max.
No.
Spoko. Mówisz, tu aparaty działają takie, że...
Wszystko działa, wszystko.
Bo ja go tu chyba nie odpalę bez zasięgu, tak mi się wydaje. Z tym może być problem.
Chyba raczej no. Chyba że Wi-Fi złapiesz.
Właśnie ciężko chyba.
To twoje? Wi-Fi?
Tak.
A hasło pamiętasz?
Um.
No, spokojnie. Jak nie, to trudno, to ci zaufam na słowo, że działa. No, z Wi-Fi powinno złapać. Łobuz, grzeczny bądź. <laughs> Zaraz będzie, ja, zaraz będzie jadł pewnie. O, już, już. Jest normalnie demon. No to jest sto osiemdziesiąt. Odbierz syna spokojnie, ja sobie sprawdzam.
Nie, to mój syn.
A, od syna to nie, dobra.
Nic nie potrzebuję.
Dobra, wszystko tu śmiga w nim. My tam pisaliśmy jakiś czas temu, mówiłem osiemset, nie?
Tak.
Bardziej byłbym w stanie siedemset dać, właśnie z racji na...
Okej.
Może być siedemset?
Pewnie.
Super. sześćset i stóweczka. dwieście, czterysta, sześćset, siedemset. Proszę i dziękuję ci bardzo.
Super. Dzięki. Dzięki.
Miłego dnia.
Wzajemnie na razie.
Na razie. Chodź, łobuzik. Chodź. Dobra panowie, generalnie tą trzynastkę Pro dorwałem za siedemset, jak widzieliście. I sprzedam ją na Discordzie dla ziomeczka o ksywie Rambo. W sensie nie ma takiej ksywy, ale, ale taką ma. Więc yy, za tysiąc albo tysiąc pięćdziesiąt jeszcze zobaczymy, co się uda wynegocjować. Także jeszcze dzisiaj mu ją wyślę i będę miał trzy stówki albo trzysta pięćdziesiąt profitu. Tą dwunastkę Pro kupiłem za pięćset, yy, wyślemy do skupu za dziewięćset, także też będą cztery stówki. I jadę teraz po tego Apple Watcha Ultra drugiej generacji. No i zajebiście, jest piętnasta trzydzieści, koło siedemnastej odbiorę Apple Watcha i potem już do chaty mam bliziutko i zajebiście.
Update trzynaście Pro nie sprzedana za tysiąc, tylko wysłana do serwisu za sto siedemdziesiąt złotych wymiana pleców, czyli wyjdzie mnie całościowo powiedzmy koło dziewięćset złotych, a sprzedam ją za tysiąc czterysta, także będzie to około pięćset złotych zysku. Pozdro.
Generalnie problem jest jeden, w tym telefonie mi pada bateria, a w tym, z którego nagrywam, mam czterdzieści procent, ale jest strasznie chujowa bateria w nim, więc też jest przypał. A nie mam tutaj kabla, tu zawsze był kabel, bo oddałem ostatnio jakiemuś Ukraińcowi, kurwa, do telefonu. No, także delikatny przypał, no ale chuj, najwyżej na czuja jakoś wrócę.
Dobra panowie, mam tego Apple Watcha Ultra, dwójeczkę. Transakcji już nie nagrywałem, bo mam kurwa piętnaście procent baterii w telefonie. No, wszystko śmiga, y, bateria, kondycja sto procent, bez śladów użytkowania, kupiony za tysiąc trzysta. Y, myślę, że na luzie go powinienem opierdolić za tysiąc osiemset, także z pięćset zysku i jedziemy z łobuzem do chaty.
No i tak wygląda podsumowanie. Na tych trzech itemkach tysiąc sto złotych dzisiaj. Pracowałem, nie wiem, z trzy i pół godziny, jakoś tak. No, także zajebiście. I kurwa wracamy panowie. Trzeba październik jeszcze ładnie dopierdolić, jest tydzień. Tydzień teraz nie flipowałem po daily vlogach, musiałem sobie odpocząć. Także ten tydzień jeszcze dopierdolimy. Dobra panowie, na dzisiaj chyba tyle. Myślę, że format vlogów za bardzo się nie zmienił. Aczkolwiek no będzie po prostu jeden dzień na vlogu, no bo myślę, że będzie dużo materiału, nie ma sensu dwóch dni w jeden film pchać. I tyle, nie wiem czy się widzimy jutro czy nie. Yy, Na pewno się widzimy w przeciągu paru dni. Zostawcie suba na kanale, filmy będą się pojawiać. Yy, I tyle. Zapraszam oczywiście na Discorda, link w opisie tego filmu. Trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie.
Kończę właśnie montować tego vloga i takie jedno pytanko do was panowie. Yy, dajcie znać, czy chcecie takie dłuższe nagrania z transakcji jak w tym vlogu, że z połowa vloga jest z transakcji. Kurwa, jaki jestem przystojny, ja pierdolę. No, dajcie znać, czy chcecie takie transakcje, czy nie. Czy stary format był lepszy. I pozdro w sumie. Widzimy się za kilka dni albo jutro.